Dla nas tutaj ten dzisiejszy mecz się skończył, można powiedzieć, już, już w czwartej minucie po stracie pierwszego, pierwszego gola. Wiedzieliśmy, gdy jeżeli się przeciwnik strzeli nam gola, będziemy mieli ciężko cokolwiek tutaj ugrać. Potem jeszcze dziesięć minut później kontuzja, kontuzja Cięciela, e, potem Wojtek Sadlok musiał zejść, też się trapiąc z kontuzjami i potem tak się to wszystko, wszystko potoczyło. Oczywiście nie ma się tu co tłumaczyć na kontuzję czy, czy na to, ale wiedzieliśmy, na co Skoczów stać i po stracie pierwszej bramki no, obawiałem się tego, że będzie tutaj ciężko o, o coś dobrego wywieźć z tego boiska. Mamy problem na jakiś czas skonstruować akcję. Nie mówię o wykończeniu, bo fajnie, że udało się Ogiemu, Ogiemu tutaj strzelić bramkę, ale no gra defensywna przede wszystkim, utrzymanie, utrzymanie jakiejś wysokiej formy, no i, i skonstruowanie, skonstruowanie akcji. Na plus no jest to, że, że dzisiejsza waleczność chłopaków, zaangażowanie i waleczność to jest na plus. Chłopcy chcieli, nie, nie można nikogo tutaj nic, nic ujmować, ale no jednak brakło nam umiejętności i tyle.
Mecz kontrolowaliśmy praktycznie od początku do końca i myślę, że, że tych goli mogło paść jeszcze więcej, ale, ale no nie ma co narzekać na to. Wkradło się w nas rozluźnienie i na pewno nie musiało być rzutu różnego, i, a konsekwencją tego no, straciliśmy bramkę. No, nie musiało tego być, no ale no, piłka nożna to gra błędów, także musimy to wyeliminować. Ja bym pochwalił i Wojtka Padłę, i Szymona Beska, środek pola by tutaj odgrywał znaczącą rolę i, i tych dwóch zawodników.
Tak się bawi, tak się bawi, Beskidek! Tak się bawi, tak się bawi, Beskidek!